Uwaga, jest tu ciekawa, ciekawa rzecz, której nie rozumiem. Czy to jest, bo to nie jest zimny lut. To jest normalnie zrobione złącze, nie? Które nie działa, nie? Czy to jest jakiś Chińczyk po prostu nie ogarnął całości jakby. Zobaczmy sobie inne złącze. Ach, weźmy sobie złącze o tak. I to, które nam przerywa. Może jest to może ta wtyczka jest gdzieś w innym miejscu, nie? Nie no, przecież weźmy, przybliżmy. One są takie same. One są takie same, z tym, że jedna przerywa, nie? No może tutaj jest ta jakby sprężynka jakaś. Weźmy. Na jakiej pozycji to jest? Gdzie jest? No jak ta jest? Ta jest trochę w środku, a ta też jest trochę w środku. Nie, trochę jest ona jakby tak bardziej zacina się. Nie, no tak samo chodzi. Jak to jest, że jedno przerywa, drugie nie? Ktoś mi wytłumaczy, bo takie gówno się traci. Gdzie to jest? Nie, no to nie jest zwarcie. A jest zwarcie. Nie, nie jest. Tak, jest zwarcie. Tak, było zwarcie. Chińczyk. Tutaj Chińczyk, wystające małe przewodziki są. Jak owłosienie. Takich. Tak, dobrze widzę? Weźmy to, oczyśćmy. O, dla pewności. Tutaj dookoła. Aha.
Nie, to jest jakoś krzywo. Jakieś takie, jakby nie w osi jest. Nie, no jest w osi. Przerywa dalej. A tu nie mam. Weźmy jakieś światełko, włączmy. Mogę włączyć światełko? Kurde, nie mogę włączyć światełka. To mogę włączyć super lampę mogę włączyć. O tak. Oho. O. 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 I poświećmy tutaj. Co my tu mamy? W środku jest paproch? To jest czarodziejskie, bo drugie złącze jest dokładnie, dokładnie takie same. I nie zachowuje się w taki dziwny sposób. Czy tego szukać w przewodzie? Zróbmy tak. Oczywiście, zróbmy, bo tam Chińczycy nam zapewniają po prostu zabawę, nie? Zamiast zrobić robotę, to się lutuje, nie? To się założy. Gdzie jest problem? Weźmy sobie, o. Patrzcie, jak działają zajebiście szczypce Xytronic. Z Xytronikiem jestem od dziecka ogólnie związany. Małego zawsze po prostu ciąłem, jak ciąłem miedź, to musiały być cążki do tego najlepsze. I to właśnie <clears throat> no czasami jak się przytnie gwoździa, to one już potem nie tną, nie, ale ogólnie sprzęt jest całkiem niezły. Najczęściej tnę jakieś tam po prostu puszki od piwa. Nie ma czym otworzyć. Nie ma czym otworzyć browara. O. Tu jest kolejny zestaw. Kolejny zestaw. O. O. Taki zestaw. Ze zwisającą cyną. Chodź tu do mnie. Tak, mały. O. Tu musi być oczywiście zawsze w zestawie lampka namiotowa, survivalowa.
Dobrze. Ciekawe, czy to dobrze zrobię. O, pozbądźmy się starego syfu. Tego wrzućmy w środek. Weszło. O, za bardzo podgrzałem. Uff, tam chyba jest niepobielone. Tak sądzę. Oczywiście, że nie jest pobielone. A tu damy prosto z cyny. Ciach. Starczy mu. Teraz już mnie połknie, nie? Na stałe. Jak myślicie? Tak się stało. Dobra. Oczywiście zrobiłem mały błąd, bo to musi być trochę krótsze od reszty. Czyli skracamy. Skracamy sporo, nie? Żeby nie trzeba było tego izolować potem. <clears throat> O. Mały pstryk. Pstryk, pstryk. O. Pocynujemy też to, bo zapomniałem, żeby nie puszczało małych kłąbków jak lipa, który się nie zgodzi. Można by dyskutować, który najpierw zlutujemy. Ja stawiam na środek, bo jak w środku się nie zrobi najpierw, to potem z zewnątrz może być ciężko. Grzejemy. A, parzy. Weźmy sobie pomoc. To trzeba docisnąć, panowie. Ja lubię dobrze mieć zlutowane, żeby żona chodzi z praniem, żeby nie zaczepiła jakiejś gacie. Dobra. I co, szarpiemy? I dalej. O. Co to jest? Dobra, mam taki pomysł, nie? <clears throat> Kolejny pomysł. <clears throat> Uwaga. Jest pomysł numer 2. Rozszerzamy te gniazda, nie? Bo może one... O te rozszerzamy. Bo może one są za bardzo... O, chodź tu, panie. Co się gniesz? O. O. Ja muszę wiedzieć... O te, nie? Czemu ja nie kupiłem sobie podstawki do iPhone'a? O, ten jest rozgięty dobrze. Ten jest też rozgięty dobrze. Tu musiała chodzić stara z praniem i rozwalić po prostu, albo nie daj Boże wieszać się nawet na tym kablu, nie? Bo ona gacie musi zaczepić gacie musi, skarpety i żeby nie zwiało, tu sobie bierze. Najlepiej złącze z BNC, bo to fajnie się nie rozwiązuje. O.
O. Jebany Chińczyk. Chuj mu w dupę. Ja chcę po prostu dzisiaj tylko zrobić parę desek, a że nie mam muzyki, to nie mogę robić desek, nie? I teraz jak będzie? O, teraz się trzyma twardo. No panowie. O, teraz nie chcę wejść w ogóle. O, teraz trzeba ostrzyć. O. Nie no, chwila, moment. Ja to oprę tu. O, coś muszę oprzeć. O. Tak jest tutaj dobre, dobre, chyba dobra transmisja. Jest dobrze. Jest dobrze, ale nie do końca. To nie jest to. Za mały jest ten pin. Złącz numer 2. Ach. Weźmy sobie. Spadajmy stąd. O, channel 2 jest włączony. Dobra, tu mamy teraz pogotowie. To wyłączamy. Sekwencja free channel 2. Dobra. A chwila, chwila, bo na channel 2 nie, też daje dupy. To co, może ten pin nie przewodzi? Albo już wiem, co jest. Pan, kurde, to już. A teraz w ogóle Ameryka, nie? Zaraz wam pokażę bajer, nie? Bo to jest pin. Widać pin? <clears throat> Robimy zooma. Na to by nikt nie wpadł, co tu jest grane, nie? Zooma numer 2. I teraz uwaga, nie? Na tym pinie z góry jest jakiś po prostu syf. Albo w środku. O. Nie? O. Weźmy to. Weźmy to sobie. Trochę przeszperajmy.
Albo jest po prostu zwarcie w nim. Tak, to jest jeden z prostszych <clears throat> rzeczy, którą powinienem zrobić, to zobaczyć, czy to nie jest tak, że po prostu puszcza, nie? Że nie przepuszcza, tylko jest tak, że zwiera, nie? Jest taka szansa. I to duża. Aha. Tu mam też doskonałe kable. Weźmy sobie, wyłączmy. Dwójkę też wyłączmy. Przecież wyłączyłem. Czemu on chodzi? To bzyczek chodzi. No niemożliwe. Na kanale pierwszym. Częstotliwość. A, to jest tylko miernik. No, czyli zwarcie robi. Czyli on sobie to zwiera. Okej, ale tu... Może tu jest jakiś syf? Nie, tu nie ma syfu. To jest po prostu... Nie ma syfu. Kurde, blade. Czemu to nie działa, nie? Czy jest jakieś laboratorium chińskich gówien? Nie, no bo czasami niektóre rzeczy można wziąć, nie wiem, deskę do krojenia, nie? To się nie spierdoli. Albo, nie wiem, młotek z deską można... Nie powinien. Też potrafi, nie? Co jest? Nie działa? Teraz w górę lipa. O! Teraz... Od czego to zależy?
A, tu mamy zimnego luta w ogóle. Kurde, ale afera. Ale afera w ogóle. Zimny lut, nie? Było pranie. Puszczaj. Puszczaj. Chiński gówniany kable w ogóle się nie bieli, nie? Teraz zrobimy tak, że pojedziemy trochę pastą. Niech on zajedzie w środku, niech się przyjara, nie? Niech puści iskrę. Walimy w środek. Wszystko jasne. On po prostu był utleniony. I tam nic po prostu nie... Tam po prostu nic nie dotykało tak naprawdę. Czy to koniec problemów? Fuh. Zróbmy głośniej. Tak. To było to, nie? Moi drodzy. Tak się trzeba uważnie lutować.